Ty wciąż tu siedzisz? Damian, już czas zamykać. Sprzątnij ten bałagan. Czy możesz się pośpieszyć?
Tak, tak, zaraz kończę. O, nareszcie znalazłem to, czego chciałem.
Tajemnica Miasta Nastolatków. Martin Tajemniczy.
Martin, to będzie najwspanialsza ze wszystkich wycieczek!
Ach, nie hałasować, Japa prowadzi autobus.
Strasznie się cieszę, że zwiedzimy Muzeum Matematyki. Aż trudno mi uwierzyć, że to ty ją zorganizowałeś.
Widzisz, a jednak.
Zwiedzę dziedziniec rachunków różniczkowych, a potem salę wektorów i odcinków. A co jest? Właśnie minęliśmy muzeum. A stój, Japa, zatrzymaj się, zatrzymaj się!
Japa wie, dokąd ma jechać.
Martin, mów, o co tu chodzi?
Dobra, rozgryzłaś mnie. Wcale nie jedziemy do matematycznego muzeum.
Co?
Ostatnio bez przerwy wkuwałem, więc uznałem, że już najwyższy czas trochę się zabawić. Jesteśmy w drodze do największego centrum rozrywki!
Pierwszy raz w życiu Martin ma rację. Będziemy się wspaniale bawić. To dużo lepsze niż Muzeum Rachunków.
Zaraz się przejadę na kole tortury! Ma więcej zakrętów niż kolejka w górach. To najbardziej na świecie zawirowana podróż!
Ty też powinnaś się trochę wyluzować.
Nie muszę się wyluzowywać, żeby się dobrze bawić.
Aha, siedzisz zamknięta w pokoju i wkuwasz jak dzięcioł. To dopiero ubaw. Żadnej nauki przez calutki weekend. Będziemy się tylko bawić! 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 Bawić, bawić, bawić! Bawić, bawić, bawić! Bawić, bawić, bawić!
Bawić, bawić, bawić.
Bawić, bawić,
Ojej. Koniec zabawy. Autobus wysiadł.
O, całe życie prześladuje mnie pech.
Z Japy bardzo dobry opiekun, ale za to beznadziejny mechanik.
Hmm. Może zadzwonimy do centrum i poprosimy, żeby mama przysłała po nas turbohelikopter.
Używa go tylko w nagłych wypadkach.
Nie masz o niczym pojęcia. Jeżeli zaraz nie dotrzemy do centrum rozrywki, nie zdążę się przejechać na kole tortur.
Może lepiej poszukać pomocy drogowej.
Proście, a będzie wam dane. Mam na imię Damian. Witajcie w naszym miasteczku. Co się stało z waszym autobusem?
Nie znamy się na tym. Jest tu może jakaś pomoc drogowa?
O nic się nie martw. Ja się tym zajmę.
Japa będzie kierował.
No, to już mamy z głowy. Trzeba wam jeszcze czegoś?
Wiesz, zaplanowałem wspaniały dzień, ale wszystko wzięło w łeb. Masz jakiś pomysł?
Mogę mieć dla was propozycję. Chodźcie za mną.
Czy nie uważasz, że ten Damian jest odlotowy?
Trudno powiedzieć. We mnie nie budzi zaufania.
Naprawdę powinnaś się wyluzować. Nie stój tu jak kołek. Chodźcie już. Na pewno będzie beznadziejnie, ale udawaj chociaż, że się dobrze bawisz. A, nieźle chłopcy dają czadu.
Witam na naszym placu zabaw, zrobiony przez nastolatków dla nastolatków, a zakaz wstępu tylko dla dorosłych.
Nie przypuszczałem, że będzie tu tak super.
Proszę o uwagę, nasz jubilat Lester. To jest impreza na jego cześć. Dziś o północy stuknie mu już dziewiętnaście lat.
Nic nie rozumiem. Urządzacie imprezę w samym środku dnia. A co ze szkołą?
Szkoła to przeżytek. My jesteśmy wolni.
Jak to wolni?
E...
E, w tym tygodniu nasza szkoła jest zamknięta i już. Dlatego urządzamy imprezę w samym środku dnia. E, a teraz muszę już iść. Mam coś do załatwienia.
Ludzie, dobrze by było mieć coś takiego i w naszej szkole. Podoba mi się bardziej niż centrum rozrywki.
To dopiero początek.
<laughs>
Dzisiaj w nocy będę w strefie. To super miejsce, które odwiedza się po skończeniu dziewiętnastu lat. Damian mówi, że to misterium osiągnięcia dorosłego wieku.
Jakiś dziwny pomysł. Gdzie to jest?
E, e, nie jestem pewien. Damian mówił, że niedługo wszystkiego się dowiem. E, e, muszę już iść.
Dzieją się tu naprawdę jakieś dziwne rzeczy.
Tak, jest wspaniałe przyjęcie, więc idę się bawić. <laughs> No chodź!
A?
Ty mi nie wyglądasz na nastolatka.
Japa nie jest małolat. Japa dorosły facet.
Ja też tak sądzę. Chodź, zabieramy cię ze sobą.
Spokojnie, chcemy ci tylko coś pokazać.
E, nie.
<laughs> Rzeczywiście świetnie się bawię.
Lepiej niż w matematycznym muzeum?
A?
Co? Otrzymałem nagłą wiadomość. Ktoś prosi o pomoc.
Kto ją przysłał?
Dziwne. Nie wiadomo, skąd przyszła i kto ją wysłał. Wyślę ją Bilemu, żeby to sprawdził.
Może by też sprawdził, gdzie są ich rodzice.
Pewnie poszli na jakiś ślub albo nudny, proszony rodzinny obiad.
A gdzie jest Japa? To dziwne, że do nas nie przyszedł.
Będziecie się musieli z tego wytłumaczyć.
A z czego? Zrobiliśmy coś nie tak?
Gorzko pożałujecie.
A!
Zapomnieliście mnie ze sobą zabrać na to przyjęcie.
A! Billy, nie strasz nas! Dostałeś wiadomość?
Tak, i co dziwne, nadano ją stąd, gdzieś bardzo blisko. Nie mogę jednak zlokalizować skąd. Mam wrażenie, że jej nadawca był w innym wymiarze.
A?
Znów nawala operator sieci.
Gdzie jest Japa? Czyżby dał wam wolny czas?
Japa gdzieś zniknął.
Jak to zniknął? Idźcie się bawić, a ja tymczasem postaram się tutaj rozejrzeć. Spróbujcie znaleźć Japę.
Powinniśmy chyba sprawdzić, o co chodzi z tą strefą i gdzie ona w ogóle jest.
Hmm. Problem w tym, że nie wiemy nawet, gdzie jej szukać. Zacznijmy tam.
Zegar U aktywowany. Wybrano gogle alfa.
Zaczniemy poszukiwania od najgorszych miejsc. O, oni się tu nie bawią w segregowanie śmieci.
A, Martin, patrz!
To naszyjnik Japy. Jeżeli spadł mu z głowy chociaż jeden włos, będą musieli dranie słono za to zapłacić.
Hmm? Wydaje mi się, że hałas dochodził stąd. A?
O rany.
Wolałabym teraz zwiedzać Muzeum Matematyki.
Miałem się świetnie bawić. Co to wszystko ma znaczyć?
Spokój! Nie traćmy już czasu. Rado, możemy zaczynać posiedzenie.
O?
Skończyłeś dziewiętnaście lat. Nigdy już nie będziesz do nas należał. Teraz musisz wstąpić do kręgu ludzi dorosłych.
Co on bredzi? Jaki znów krąg ludzi dorosłych?
Po co oni palą tyle świec?
Wargosie! Ty, który władasz mocą, przyjmij proszę moją pokorną ofiarę.
Zaczekaj! Co chcesz zrobić?
Uwierz, Lester, że zaraz poznasz lepszy świat.
Damian? Nie!
Obcy są tutaj! Brać ich! Nikt nie może znać naszych tajemnic!
Niedobrze, musimy natychmiast uciekać. Mamy jakiś plan B?
Nie mieliśmy nawet A!
Nie macie szans na ucieczkę. Wola Damiana zawsze musi się spełnić.
E, zaraz, zaraz. Legendex? Nie. Może mój niezbędnik?
Daj mi ten zegar!
Wybrano Turbo Bungee.
A, też o tym myślałem. A,
Czyli strefa jest we wnętrzu jego komputera!
Przenieśli tam Japę i wszystkich dorosłych.
Nas też tam wezmą, jak nas złapią!
Jesteśmy w sytuacji bez wyjścia.
Nie kracz, lepiej coś wymyśl!
Kim jesteście i dlaczego ścigał was mój brat?
Jesteś siostrą Damiana?
Wpadliśmy w jedną z jego pułapek. Już sobie stąd idziemy.
Spokojnie, nie zgadzam się z moim bratem. Pomogę wam. Jestem Hayley, kieruję ruchem oporu.
Agent specjalny Martin, to moja asystentka Diana.
Hmm.
Musisz przyznać, że wasze miasto jest bardzo dziwne.
To prawda, jeszcze nie tak dawno panował tu straszny rygor. Nastolatki miały godzinę policyjną. Nikt tego nie lubił, a Damian nienawidził. Mój brat nie cierpiał żadnych zakazów. Zrobiłby wszystko, by to zmienić. Pewnego dnia zaczęli w mieście znikać dorośli.
Damian znalazł w sieci stronę poświęconą bóstwu zwanemu Vargos. Na stronie znalazł zaklęcia, dzięki którym stworzył cyberprzestrzeń.
To strefa.
Właśnie tak. Do niej Damian wysyła wszystkich osiemnastolatków, żeby nigdy w naszym mieście żaden dorosły nie ustalał praw.
Jak może istnieć miasto bez dorosłych ludzi?
Damian i jego kumple sprawują tutaj władzę, a ten, kto im się narazi, szuka schronienia u nas.
Nie wpuszczamy od dziś żadnych obcych. Zaprowadzić ich do sali przypuszczeń.
Coś mi się zdaje, że to koniec imprezy.
Więc Vargos istnieje w cyberprzestrzeni i kieruje twoim bratem jak marionetką.
Jest jego sługą i wysyła mu ludzi, posługując się jego mocą.
Tak, ale nikt nie umie go powstrzymać.
Jedyne wyjście to dostać się jakoś do jego komputera i zniszczyć wszystkie zaklęcia za pomocą wirusa.
To ostatnia szansa, żebyś odzyskała rodzinę i przyjaciół.
Do dzieła! Moce zyskują na sile.
Prowadźcie teraz obcych w nasz krąg. Już czas. Pójdziecie na służbę do naszego bóstwa. Choć nie zasłużyliście na ten wielki zaszczyt.
Jak mogłam poczuć do ciebie sympatię? Jesteś sto razy gorszy niż Martin.
Jazda do strefy!
Damian, myślałem, że mamy ich wystraszyć.
Wystraszyliśmy ich na śmierć.
Mówiłeś, że wysyłamy do strefy ludzi powyżej osiemnastki.
A?
Jak śmiesz mnie krytykować?
Damian, uspokój się! Przyjaźnimy się!
Ja nie mam przyjaciół! Kto jeszcze odważy mi się sprzeciwić?
A! A!
Co mu się stało?
Jakby opętał go jakiś zły duch.
Wiem, co trzeba zrobić. Wystarczy wyłączyć prąd. Nie ma prądu i komputer nie działa. Czar prysnął. Heh, problem rozwiązany w prosty sposób. E, e, może jest zasilany na baterię?
Nie, czerpię energię z innego źródła.
To zaklęcie wciąż działa w komputerze.
Dobrze, mam inny plan. Ja go zajmę, a wy spróbujcie uszkodzić komputer. Byle raz, dwa. Nie wiem, na jak długo go zatrzymam.
Tylko nie pozwól, żeby cię dotknął.
Jasne. No, to nieco komplikuje sprawę. Ej, Damian! Pokaż mi, co potrafisz. Czy tylko znasz się na grach? Zbyt wolno! Żałuj, że się pozbyłeś swoich kolesiów. Przydałaby ci się ich pomoc.
Sam sobie z tobą poradzę!
Pośpiesz się! Nie wiem, jak długo Martin da radę walczyć!
O! Możesz zacząć skomleć o łaskę! Nadszedł twój koniec!
Martin nigdy nie prosi o litość. O, nie mam gdzie uciec.
W tym mieście ja rządzę! Też będziesz służył bóstwu!
Jest twoim bóstwem i ty sam mu służysz.
Nikt mnie tam nigdy nie odeśle! Ja kontroluję strefę!
Zaklęcie jest zabezpieczone. Trzeba czasu, by złamać kod.
Witaj, siostrzyczko. Miło cię znowu widzieć w domu.
Damian, stój! Jesteś niewolnikiem Vargosa. Możesz się wyzwolić!
Dlaczego miałbym walczyć z czymś, co sprawia mi przyjemność? Chodź, dołączysz do innych.
Hayley, uważaj!
Diana, nie!
Teraz na ciebie kolej. Aaaa! Aaaa!
Wytrzymaj jeszcze chwilę.
Nie martw się o mnie!
Jest! Powinno działać.
Nadszedł czas. Vargos powrócił, bo już pora unicestwić ten patetyczny świat.
Musiałam wprowadzić złe kody i uwolniłam Vargosa.
Nie mamy szans.
Damian, nic ci nie jest.
Co się dzieje? Gdzie ja jestem? I co to za potwór?
Służyłeś mi wiernie, ale to już koniec.
Oddawaj mi Dianę i Japę!
Nauczę cię, człowieku, szacunku do mnie. Masz szczęście. Jako pierwszy poznasz niezwykłą moc Vargosa.
Wybrano funkcję lasera.
Masz swoją moc, pokraku!
Udało się!
Ha, nawet nieźle, choć nie lubię się chwalić. Teraz znajdźmy kod i uwolnijmy wszystkich ze strefy.
Naprawdę myślałeś, że pójdzie ci tak łatwo?
Żebyś wiedział, przez chwilę tak myślałem. Szybciej, Hayley! Rzuca we mnie coraz celniej!
Jeszcze momencik!
Najwyższa pora, żeby ci odpłacić pięknym za nadobne.
Nie, nie mogę tam wrócić. Nie! Nie!
Już o tym nie decydujesz.
Mama!
Tato!
Ugh, byłam tam wygaszaczem ekranu.
Japa nie lubi komputerów.
A, e, to ty przysłałaś mi tamtą wiadomość? Jeżeli kiedyś będziesz potrzebowała pomocy, zawsze możesz do mnie zadzwonić. Na wszelki wypadek dam ci do siebie numer.
Witaj, mama.
Dobra robota, moje gratulacje. Przysłałam tu ekipę, która wymaże te wydarzenia z pamięci tutejszych mieszkańców i studentów z Torringtona. Możecie już wracać.
E, to jeszcze nie wszystko, mama. Znasz się może na naprawie autobusów?
Bawić, bawić, bawić! Bawić, bawić, bawić! Bawić, bawić, bawić! Bawić, bawić, bawić! Wiesz co? Po tej aferze z Vargosem sama się chętnie rozerwę.
Świetnie. Ile tu nastolatków.
Nie masz ich jeszcze dosyć?
W Muzeum Matematyki też może być ciekawie.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie Zigzapa Start International Polska. Reżyseria Elżbieta Kopocińska-Bednarek. Dialogi polskie Elwira Trzebiatowska. Dźwięki montaż Janusz Tokarzewski. Kierownik produkcji Dorota Nyczek. Udział wzięli Martin Jacek Kopczyński, Diana Katarzyna Kwiatkowska, Japa Zbigniew Konopka, Mamma Elżbieta Jędrzejewska, Billy Cezary Kwieciński i inni.